Bo taką jakąś zawiechę mam.
Ja tak samo.
Głowa mnie boli.
No. Ale jak to mi się wódki.
Mi też żubrówek.
O kurwa, jakiegoś jeszcze masz?
No, czekaj.
No ten.
O, nawet petarda jest.
O kurwa.
To, że jest po Sylwestrze. No.
Nie, ale to jeszcze przed Sylwestrem.
Patrzcie, słychać.
O kurwa. No podno. Chuj ty.
No weź.
O no mam nową. Oj kurde.
Aż się popłakałam prawie.
O. O, stargardzka.
Zostaw, weź wstyd. No hej!
<laughs> Krzyknij cześć.
Cześć!
Cześć.
Siema! Elo, czelo!
O, a to nakręcę je.
Zostaw, no dzieci nakręca jakaś pornografia dziecięca czy chuj wie co?
A taki na ty masz dupę, gdy ją kręcisz. <laughs> Ale by się opluła. No nie rzucaj!
Ty kurwa nie odróżniasz rzucania od kopania?
Weź ty kurwo się zamknij, bo zaraz ci przyjebie.
Rzucania szkoda, to rzuciłem. <laughs>
<laughs> Weź kurwo! Ja pierdolę, jak mi się nic nie...
No już za 25 trzecią.
Która?
Co cię